Jacob X D i nagrałam teraz Among Us. Jak widzicie, długo nie nagrywałam na YouTube, ale teraz wracam. Ale nie będą odcinki codziennie, tylko tak co dwa dni albo w weekendy. Pewnie tamten gościu to impostor. No nie, no najgorzej. Dobra, jest. Ale no dlaczego goście... No dobra, zgłosili. Dobra, ciekawe kto... Ja wiem, kto jest impostorem, chyba wy też wiecie. Następny odcinek będzie chyba jutro albo pojutrze na Pokemony. Będę wam pokazywał, jakie są moje najlepsze, a jakie mają sto procent I V. I shiny też. Dobra, niech ten gościu zagłosuje już. X. Dobra, dobra. Skip będzie. Znaczy, będzie, że nikogo nie wywaliło. Tak. Dobra, zaraz zatankujemy paliwko, dobra. Teraz tu. No i super goście. Musieliście dopiero teraz to zrobić. Hihi. Piszcie w jak, piszcie w komentarzach, jak często jesteście impostorami, czy, woli, czy lubicie być impostorami, czy e, crewmate'ami i robić taski albo sabotaże. Dobra, znowu trzeba zatankować.
Albo czy wolicie być duchami? O nie. Lubicie robić ten task w elektryku? Dobra, zrobiony. No i po co ele- emergency meeting? Jakbyście chcieli ze mną zagrać w Among Usa, to napiszę na, w komentarzach będziecie mieli link do Discorda. Ten, kto będzie chciał dołączyć do Discorda, ten będzie ze mną grał w Among Usa. I piszcie w komentarzach, jak bardzo lubicie Among Usa, a jak bar- a czy, czy wolicie Pokemony. Dobra. Nikt teraz znowu nie będzie wywalony. O dobra, w elektryku ktoś tam jeszcze nie zrobił taska. I piszcie w, w czatach, na, w komentarzach, jakie taski są najłatwiejsze. Ej, co? Nie ma żadnych tasków, dobra. Spoko. Może w reaktorze być. No jeszcze tego gościa nie wywalili. Przegraliśmy takie. A, czarny i ten, no to tego to ja wiedziałam. I piszcie w komentarzach, jaki kolor najbardziej lubicie mieć w Among Usie. Czy, I czy macie peta, czy coś kupujecie w Among Usie.
I piszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby z Brawla były filmy, czy nie. Dobra, idę do nawigacji teraz. Sorry, że nic nie mówię, ale jestem zajęty na razie. No to tak jak myślałem, że ten jest czarny. I piszcie, czy wolicie grać na trzy impostory, na dwa, czy na jednego. No dobra, zaczynamy. Czekaj chwilę. Pewnie teraz impostor. No co? Jaki nie fart. I piszcie, czy macie dobrego farta, czy takiego średniego. To ja mam teraz takiego średniego. Ech. Nie wiem, czy impostorom teraz to się w ogóle opłaca zgaszać światło, jak grają ze mną, no bo ja ustawiłem takie światło na crewmate'ach.
Dobra, na kogo nie, nie wiem zagłosować. Dobra, głosuję na byle jakiego. Goście są coś głupi. Ja nie byłem nawet impostorem. Co nie? Tak jak myślałam. Nie wiem, po co im wywaliło. Czy wy też tak macie, że jak nie jesteście impostorami, to myślą, że wy jesteście i... O nie, czerwony jest, bo jest obok ciała. Tak jak myślałam. Dobra, jeszcze dwie rundki nagram i koniec, dobra? Dobra, zaraz zaczynamy, dobra. Impostor, please. Dobra, wreszcie. Spoko. Ale jak gracie na mojej mapie, to nigdy nie róbcie sabotażów z światłem, bo crewmate'y takie mają światło dobre. Haha. Nie gadaj, że oni nie zrobią tego reaktora. Dobra, jednak zrobili. Dobra, udało mi się. Ale co, nie gadaj, że ci goście się nie ruszają. Zaraz, my teraz, zaraz. Tutaj przy reaktor, żeby nikt nie przeszedł. Tu. I.
Dobra, nikt nie zauważy, więc nie ma się co bać. Dobra, goście za się nabrali. O nie! Dlaczego mój impostor wylazł z gry? Dobra, głosuj. I piszcie na czatach, czy lubicie takich gości, którzy tak się zastanawiają długo. Ale nie gadaj, że oni nie wiedzą, że ja jestem impostorem. To jest złe. Dobrze, byczki, że na niego zagłosowaliście, a nie na mnie. Hihihihi. Ej, nie gadaj, że jednego gościa muszę zabić. Chyba tak. O, tak, dobrze. Udało mi się wygrać. Muszę wam powiedzieć taki sekret. Wiecie co? Jak wy, jak początkujecie w Among Usie i tutaj w, w czapkach, to macie takie z, tak, po, no tak z dziesięć czapek. A jak robicie winy, to wam dodają się czapki. Na przykład tej to ja nie miałem, tylko dopiero po winach. Dobra, to już na koniec tego odcinka. Pa, widzimy się jutro.